Totalna kompromitacja rządu, rząd do dymisji. Pamiętacie Państwo uszkodzony dach domu w Wyrykach? Początkowo mówiono, że to rosyjski dron. Tymczasem Rzeczpospolita podała w swojej publikacji z szesnastego września, że według jej źródeł to mógł być pocisk wystrzelony z polskiego F szesnaście, który nie zadziałał prawidłowo i spadł na dom. W tym kontekście największą wpadkę zaliczył wiceminister M S Z Marcin Bosacki, który wcześniej pokazał na Radzie Bezpieczeństwa zdjęcie domu w Wyrykach, niszczonego przez rzekomy rosyjski dron.
Dwa dni temu te drony próbowały wziąć na cel polskie domy.
This is one of them in a village called Wyryki.
Wie, jeden z nich we wsi Wyryki, we wschodniej Pol- Polsce.
Representative of the Russian Federation claimed that maybe it not Russian drone.
Reprezentant Federacji Rosyjskiej twierdził, że mogły to nie być rosyjskie drony.
Is there
Oficjalnie rząd mówił o dezinformacji, ale fakty wyciągają media, a prezydent dopiero z gazet dowiaduje się, że w ogóle doszło do takiego incydentu. I jeszcze fakt, że nie był o tym informowany. Wychodzi na to, że rząd zatajał te informacje o rakiecie. To jest po prostu nie do pomyślenia. Bardzo merytorycznie wypowiedział się na ten temat Krzysztof Bosak, dosłownie godzinę po informacji w mediach. Posłuchajcie tego.
Żadne oficjalne czynniki państwowe nie przekazały mi żadnej informacji w tej sprawie, pomimo pytań formułowanych zarówno w debacie otwartej sejmowej. Przypomnę, że pytałem o to, zadałem nie wiem, z dziesięć, jak nie kilkanaście pytań w swoim wystąpieniu sejmowym. Nic mi nie wiadomo, żeby zostały udzielone odpowiedzi. Podczas Rady Bezpieczeństwa Narodowego również powtórzyłem pytanie w tej sprawie. Odpowiedzi nie dostałem. Jeżeli chodzi o moją wiedzę, to już przed debatą w Sejmie był artykuł, z tego co pamiętam, któregoś z portali mhm. informujący, relacjonujący, że ci ludzie, którzy tam mieszkają, zdaje się, dawali takie, mhm. taką, taką po prostu relację, z której wynikało, że to nie dron, a, a rakieta mogły zniszczyć ten dom.
Sugerowali, tak.
Natomiast wydaje mi się, że nikt do końca nie podchwycił tego, bo nikt nie wiedział, o co, o, co o tym myśleć, dlatego cieszę się, że dzisiaj poważnie traktowane medium Rzeczpospolita opublikowała artykuł w tej sprawie. Jeżeli to jest prawda, to uważam, że opinia publiczna powinna dostać tą informację, choćby po to, żebyśmy mieli jasność, co spowodowało te zniszczenia. No, wszyscy mówią, żeby zapobiegać dezinformacji. Ja no. zwracałem uwagę na to w debacie już chyba sejmowej, a na pewno też na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, że podstawą unikania dezinformacji jest prawidłowa informacja.
No i tej prawidłowej informacji zabrakło. Skandal.